A teraz przejdę do maskary, którą aktualnie używam i jest to marka Essence I Love Extreme Crazy Volume. To jest maskara, którą dostaniecie w drogerii Hebe oraz oczywiście gdzieś online na pewno jest dostępna. Kosztuje niewiele, bo kosmetyki Essence są no, jednymi z tańszych, a naprawdę to jest bardzo fajna marka. I ten tusz aktualnie używam. Na początku nie byłam może z niego jakoś bardzo zadowolona, bo on był dosyć wodnisty. Ja lubię takie tusze pośrednie, nie lubię, jeśli ta formuła jest taka, wiecie, sucha, bo czasem też się tak zdarzy, ale też nie lubię jakichś bardzo, bardzo mokrych tuszy, więc nie bez powodu też wzięło się to powiedzenie, że tusz najlepszy efekt daje, jak sobie trochę poleży i to jest w 100% moim zdaniem prawda. Lubię też tusze z Maybelline, te Sky High. One są bardzo fajne, super też wydłużają i dają taki efekt naturalnych, rozdzielonych rzęs. To, czego ja nie lubię, jeśli chodzi o maskary, to bardzo nie lubię sklejania, nie lubię osypywania się i to są właśnie dwie takie główne rzeczy, które odpadają, dyskwalifikują, jeśli chodzi o maskary. Niestety zdarza się tak czasem, że kupi się jakiś produkt i ten tusz do rzęs no nie jest taki fajny. Natomiast ja zbyt dużych problemów, jeśli chodzi o tusze, nie mam, ponieważ w większości one się u mnie po prostu sprawdzają w porządku. Jedne trochę lepiej, jedne trochę gorzej. Już teraz od tego odeszłam, nie wiem w sumie dlaczego. Używałam też tej odżywki bazy pod tusz z Variette. To jest taki produkt, który stosujecie przed pomalowaniem. Wiecie, ma dać taką dodatkową warstwę na rzęsach, sprawić, żeby one były nieco grubsze, już na tym wstępie pogrubione i podkręcone. Tutaj też na tym etapie przypomina mi się o zalotce. Zalotki nie stosuję wcale. Moje rzęsy z natury są dosyć podkręcone. Nie są może jakoś, wiecie, ekstremalnie wywinięte, aczkolwiek ja po zalotkach, które do tej pory miałam, nie widziałam jakiejś znacznej różnicy, więc zalotki też nie stosuję. Ten tusz z Essence jest naprawdę bardzo dobrym tuszem i mogę Wam go polecić. On ma taką silikonową, dosyć sporą szczotkę.